Witam wszystkich w kolejnym odcinku The Legend of Zelda Ocarina of Time. Jak widzicie, powrót oznacza, że laptop naprawiony. Nie wiem, co było nie tak, coś chyba z baterią czy coś, nie wiem. Nie powiedziano mi, co było nie tak, więc działa teraz to działa, więc jak mówiłem, nagram dwa odcinki Zeldy. Żeby nie było, trochę później to będzie wrzucone, zostanie wrzucone, więc nagrywam w środę wieczorem. Wieczorem? Bardziej bym noc to nazwał, bo już jest w pół do dziesiątej. Dobra, jak dawno Navi nam się nie odzywała, co nam powiesz? Aha, czyli nam mówisz, żebyśmy poszli do Sarii, tak? I oczywiście już wiem, że Saria będzie w miejscu trochę szalonym, gdyż po prostu tam można łatwo się zgubić dla początkującego gracza. Ja oczywiście znam to miejsce na wylot, więc będę po wszystko pamiętał. Jak słyszycie, jest cienka muza. Muza nam będzie podpowiadać, gdzie należy iść. Więc żeby było hardkorowo, ja wam będę mówił, gdzie trzeba iść. Teraz będzie trzeba skręcić w lewo. Ale zanim to zrobię, zrobię coś takiego. Kurczę. Sniper Pro Elite. Kur. Snipe. Jocie. O tak. I jeszcze raz. Tak jest. To chciałem zrobić. Tak. I da nam piękny prezent, który nam może się kiedyś przydać mi jeszcze. Czyli worek na nasiona. Tak, na nasiona. Okej, dobra. Teraz w prawo. O! No, no ten zapomniałem. Nie cierpię cię, sowa. Czego mam posłuchać? Aha, Sacred Forest Meadow. Nie. Bo on naprawdę tu bardzo lubi podstępnie pogrywać. Dobra. I znowu w lewo. Bo będzie taki stawik tam na wprost. I teraz na wprost. Teraz szczerze wam powiem, że średnio pamiętam, ale chyba lewo i później prawo będzie. Albo teraz w prawo. Nie, dobrze mówiłem. No i teraz w prawo. Dobrze pamiętałem. Mistrz.
Dobra. Brama, tak? Co mnie tu czeka? O, zwykły wilk. Dobra, Wolfos to się nazywa, tak? Draw it close to you and watch it move it carefully. Attack when it drops its guard. Dobra, te wilki są po prostu zrobione z metalu. I tak samo potrafią wykonać super triki jak ci goście z GoldenEye'a. Ale na szczęście jest na nieprosty sposób. Psz, jest jeszcze łatwiejszy sposób. Ale zaraz pokażę wam normalnie, jak się z tym czymś walczy. Czekamy. Czekamy, jak się głupek odwróci. Aha. Dobra, nie wolno mi... Too easy. Dobra. Nie, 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 to zbiorę. I teraz przez ten labirynt. To nie jest szczerze labirynt, bo mam mapkę. Ale tu jakieś kraby były. Jak się tym śmieciem zajmowało, tak? A, trzy strzela. Co nam powiesz, Navi? Mat Skrub. Aha, właśnie to przed chwilą widziałem. No, jak? I skruby wymiatają! I nie, no jeden tak mnie urządził? Co jest grane? O, tak może będzie lepiej. Nie tu, to tu będzie. Jest. I po celu. Dobrze. To chyba też będzie krótszy. Ej, nie, no ja na serio myślałem, że te odcinki zawsze będą takie dłuższe, a tu takie krócizna dochodzi. O! No, na ślepo trafiłem! Ale celi fart poprzedę drugim. Poprzedę drugim? To fa. O. Dobra. Nasze kochane wejście do świątyni lasu, która będzie później. I to poważnie później. Bo za jakąś dychę odcinków z takim plusem chyba. Przynajmniej tak jest jakoś gdzieś w planach. A, sorry. Dobra, ja się wyłączam.
Okej, Sajlas. Nie schrzań! Już się powiem, że przez przypadek coś schrzaniłem. Pieśń Sari. Pieśń, która się przyda tylko chyba 2 razy w życiu. Dobra. Kolejna melodia za mną. I teraz tak. Skoro zrobiłem to, co miałem w planach zrobić, to myślicie, że to już pewnie zaraz koniec. Nie, nie, nie. Po długości jeszcze widzicie, że coś tu jest. Mam jakąś dodatkową butelkę? Nie, mam tylko to mleko. No mleko się przyda na pewno. Ale się chętnie uleczę. Jasne! Ty tu umiesz stać nad przepaścią, Link. Wróżki. Nie widzieliście ich jeszcze, nie pokazywałem przynajmniej w grze. Co? Jakim cudem je ominąłem? To jest niewiarygodne. Wróżki są najlepsze, bo leczą cię full HP. I to nawet kiedy zginiesz, to cię wskrzeszają do full HP. Więc wróżki w pierwszych grach były po prostu opeckie. Masz takie 4 butelki, 4 wróżki i te dodatkową na toczkę na serce, czy jakoś tak się to mówi. O, Kalpora mi teraz chyba wyskoczył, prawda? No nie, ja tu chciałem coś poopowiadać, a ty mi tu wyskakujesz. Jak ten sęp! Tajemniczą moc? Aha, on nam podpowiedział właśnie chyba teraz. No. On podpowiedział, co będzie mi potrzebne w siódmym. Chyba. Dobra, na czym byłem? A tak, że wróżki są opeckie z tymi dodatkowymi sercami. O, i teraz muzyka będzie cały czas leciała tak jak w kółko i w kółko. Więc jeśli się tego nie pamięta, oczywiście ja pamiętam, bo ja jestem prosem. Poza tym to po prostu banalnie widać, które jest wyjściem, a które nie. Co jeszcze bardziej ułatwia całą sytuację. I ta melodia nam się zaraz przyda o tutaj. A będzie pokazane, gdzie trafimy?
Tak, miasto Goronów. I teraz na mapce już wam mówię, gdzie jestem. Jestem gdzieś tutaj właśnie. No po co tą strzałką pokazuję, po prostu wy widzicie już. Ale na razie się tam nie można dostać, bo nie mamy możliwości używania bomb. Dobra, więc teraz tak, szybko sobie pozdobywam dwa kawałki serc. Ile ich mam? Chyba jeden tylko, nie? Dwa? Gdzie zdobyłem pierwszy? Ludzie, podpowiedzcie. Bo nie pamiętam. Wiem, że jeden był... No tam na ranczu, ale drugiej nie pamiętam. Dobra, powinno tu być. Chodź po pniu, jak człowiek. I dobra. Teraz gra na zapamiętywanie. Jak to było? O, dobra, jest. No dobrze. A, i później będzie pewnie znowu w prawo. Bo te trzy pierwsze melodie są ustalone z góry. A nie, do góry. I koniec. Tak. Co mi dacie? Rupi. Super. Tak, musimy grać więcej. O kur, dowali mi z A. Dobra. Jakbym od tyłu grał ten Requiem Ducha. Dobra, teraz jeszcze jedna czy dwie nutki. Jasne. No dobrze, jeszcze nie chrzanią mi tak mocno. O, już się bałem, że zły przycisk wcisnąłem. O, jest! 6 tylko było trzeba. To teraz ty, albo mi jeszcze jeden mi dołożą. What? O, wyszedłem na chwilę z okna. Dobra. Want to play some more? Tak, gramy więcej. Zrobimy orkiestrę. Okaryna i flety. Z tego można zrobić orkiestrę? A teraz czuję się, jakbym grał serenadę wody.
<laughs> Dosłownie. I teraz mi zjadą i będzie dół. O, wiedziałem! Zaraz. Tu, dobra. Jeszcze dwie, chyba. Miejmy nadzieję. Niedobrze. Ło! Pamiętałem, dobra. Okej, wydaje się być proste jeszcze. I jeszcze jedna. I będzie góra teraz. Miejmy nadzieję. Tak, jest góra. Dobra, cwaniaki, ja to wygram. Mam nadzieję przynajmniej, że teraz mi kamera normalnie nagrało. Jest! I... Tak jest kawałek serca. No to tych mam z głowy. Odcinek widzę już ma z 12 minut, jeszcze jest 3 dołożę. Dobra. I teraz tutaj. No to nie, no to jeszcze raz się przyda ta pieśń, stary, bo tutaj nam się przyda. A właśnie, Navi się nam rzadko odzywasz z kulki. Zapamiętajcie tą nazwę. Dokładnie zapamiętajcie. Tak na przyszłość. Jak to szło, jak to szło? Mam nadzieję, że to tam było trzeba tu zagrać. O, było. Tak to się robi. Tak, teraz mamy nowy zbiornik. Mistrz. No i na zakończenie jeszcze taki maluteńki dodatek. Zwiększymy limit patyków, bo mamy ich do maksymalny limit 10, tak, ale zaraz będziemy sobie mieli 20, choć pewnie nigdy w życiu mi się to nie przyda. O kurczę, jestem większy. O kur, ale dobry moment, czy ja się obronię? Business scrap. Jest! Poddajesz się, dobra. No drogie, ale jeszcze okej, mi pasuje.
O, no i jeszcze czasem zwracają trochę kasy. A która jest godzina tutaj? W Zeldzie? 15:17. Może tak, może nie. Dobra, to byłoby wszystko na ten odcinek. Mam nadzieję, że się podobało i no zaraz też nagram następny. W takim razie do zobaczenia w następnych filmikach. Na razie!